Sezon 8 w rozdziale drugim startuje już za kilka dni, a my mamy coraz więcej nowych informacji właśnie na jego temat. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca i na samym początku tego filmu mam dla was takie wyzwanko, a najdokładniej czy w godzinę odstawienia tego filmu uda wam się tutaj wbić 400 łapek w górę. Także sprawdźmy, czy dacie radę. No i jeszcze przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo32, gdybyście go wpisali, to byłoby mi naprawdę miło. No i ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Że jeden z użytkowników Twittera, który nazywa się CandyWing, spotkał Donalda Mustarda, czyli jednego z pracowników Epic Games i zadał on mu kilka pytań. No i moi drodzy, dzięki temu poznaliśmy naprawdę wiele ciekawych rzeczy i na samym początku jest to to, czy Travis Scott jeszcze powróci do sklepu. Także jak odpowiedział na to Donald, odpowiedział on na to, że właśnie event dedykowany Travisowi zajął im aż 2 lata. Także możliwe, że po całym evencie umowa Fortnite'a i Travisa dobiegła końca, przez co nadzwyczajniej w świecie Fortnite nie chce teraz wstawiać właśnie skina Travisa do Fortnite'a bez jego zgody i na przykład, nie wiem, próbuję odnowić kontrakt, żeby skin jeszcze raz się pojawił, ale no skoro dogadywano to 2 lata, no to myślę, że ponowne nawiązanie właśnie całej współpracy może zająć naprawdę wiele czasu. Przy okazji z całej rozmowy dowiedzieliśmy się naprawdę wielu rzeczy, chociażby o tym, że skórka Trespasser Elite, i jest to skin, o którym mówiłem wam w ostatnim filmie, jest to tylko do eventu i nie będzie ona już więcej dostępna i następna współpraca ma być z jakąś żeńską postacią i nie ma to być Lady Gaga. Przy okazji Candy może dostać swój pakiet w sklepie i na samym końcu mamy to, że Kevin, czyli właśnie Kostka oraz Fundament mają odegrać ważną rolę w świecie Fortnite'a. I wydaje mi się, że są to naprawdę, no że tak powiem, mocne informacje, jak na to, że dostaliśmy je od właśnie oficjalnego pracownika Epica, także wydaje mi się, że jest to naprawdę rzetelne źródło, no bo raczej no pracownik Epica, tym bardziej, który jest naprawdę wysoko i już nieraz dawał nam jakieś podpowiedzi, mówi nam tak wiele, no to wydaje mi się, że musi być to nadzwyczajnie w świecie prawdą. Bardziej dowiedzieliśmy się najnowszej informacji odnośnie Naruto w sezonie 8. Także według wszystkich informacji Naruto miał być właśnie w karnecie i podobno nawet potwierdził to sam Donald Mustard, lecz na samym końcu Candy Wing napisał: dzisiaj po raz ostatni rozmawiałem z Donaldem, chciałem coś sprostować, co było źle zrozumiane, a nawet on mi powiedział, Naruto nie jest w karnecie bojowym. Chciał, abym to sprostował, bo widział wszystko zeszłej nocy i zaczął się martwić. Także nadzwyczajnie w świecie nawet sam Donald Mustard powiedział, że w sezonie 8 Naruto nie będzie i cały przeciek od tajemniczego gościa z Reddita tak naprawdę teraz się no nie sprawdził. Także nie wiadomo, co będzie w następnym sezonie i podobno właśnie według teorii graczy, no to właśnie Naruto ma się pojawić w następnym sezonie, tylko że po prostu w sklepie z przedmiotami. Także możliwe, że rzeczywiście tak będzie, ale też możliwe, że jest to jakiś troll i nadzwyczajnie w świecie w następnym sezonie Naruto będzie, bo byłoby naprawdę wiele ciekawych rzeczy, chociażby mityczna broń, którą byłyby kunai, ale jeżeli teraz jak na razie jest w sumie mowa o tym, że Naruto ma nie być, no to W sumie możemy powiedzieć to, że no, nadzwyczajnie w świecie no, nie będzie tego Naruto. Także no troszeczkę słabo, bo wiem, że są osoby, które chciałyby zobaczyć Naruto, są też takie, które by nie chciały. Mi to jest tak szczerze obojętne, ale w sumie całkiem byłoby no naprawdę fajnie zobaczyć taką kolaborację. Tym bardziej za kilka dni odbędzie się właśnie event, który zakończy sezon 7 i będzie się on nazywał Skyfire i w całym evencie będziemy walczyli z kosmitami i moi drodzy, zapewne myśleliście, że wygramy, ale możliwe, że tak rzeczywiście nie będzie. Ze względu na to, że właśnie jak ten ziomek robił ten cały wywiad z Donaldem Mustardem, to zapytał się go on, jakimi słowami może określić sezon 8. Ten odpowiedział mu The Last Reality, co oznacza ostatnia rzeczywistość. Także możliwe, że w sezonie 8 będzie dalej kontynuacja wątku z kosmitami i tak naprawdę całość się jeszcze nie zakończy i w sezonie 8 będziemy mieli jakieś drugie podejście do tego całego usunięcia kosmitów, ale no tutaj też przy okazji nie sprawdza się, że tak powiem, teoria ziomeczka z Reddita, no bo no rzeczywiście sezon 8 może nie mieć w sobie określenia The Sideways, ale odnośnie potworów i tak dalej, to dalej może się pojawić, bo jest to dalej taki motyw właśnie powiązany z jakimiś kosmitami i tak dalej, także miejmy nadzieję, że rzeczywiście coś takiego w sezonie 8 będzie i mi osobiście by to się naprawdę podobało i nie wiem, czy w sumie chcę widzieć, że tak powiem, drugą część tego samego sezonu, bo jeszcze nigdy tak nie było i wydaje mi się, że byłoby to dość nudne, gdyż Fortnite na każdy sezon, że tak powiem, miało jakąś inną, że tak powiem, fabułę, jakieś inne zmiany na mapie. Tutaj akurat mieliśmy właśnie kosmitów, także właśnie w następnym sezonie przydałoby się coś innego. Bynajmniej takie jest moje zdanie i w komentarzu możecie napisać, co o tym sądzicie. A, i ziomek spytał się go jeszcze o to, czy w przyszłości Fortnite'a będziemy mogli ujrzeć Spidermana. No i Donald odpowiedział na to w sumie nic, a bardziej no to wziął i to tak naprawdę tyle. Ale jak napisał jeden z leakerów, to brzmiało troszeczkę jak takie nie, ale tak. I no w sumie no to tutaj nie mam jakoś zbytnio komentarza. Jeżeli sam Donald Mustard na to nie odpowiedział, to jak na razie wydaje mi się, że tutaj nie ma, że tak powiem, jakiejś konkretnej odpowiedzi. Także tutaj myślę, że musimy nadzwyczajnie w świecie poczekać kilka następnych sezonów. No chyba że Fortnite szykuje już kolaborację ze Spider-Manem na następny sezon, to byłoby naprawdę całkiem ciekawe. I moi drodzy, to są jak na razie wszystkie informacje z w sumie tego całego wywiadu i no dają nam one naprawdę wiele odnośnie właśnie przyszłości Fortnite'a, także mam nadzieję, że były one dla was przydatne. Tym bardziej, no to wracając do teorii sprzed kilku filmów, no to właśnie jeszcze ją przypominam, a najdokładniej jest to teoria o tym, że w następnym sezonie też może być nawet pustynia. I ogólnie no to jest to dość dziwne, a najdokładniej no to całość tutaj jest totalnie, że tak powiem, według mnie niepojęta i chociażby mamy to, że właśnie w następnym sezonie ma być jakaś ostatnia rzeczywistość, przy okazji inni mówią o tym, że będzie jakaś pustynia, inni twierdzą, że będzie totalnie coś innego, także ja tutaj nie mam jakoś zbytnio swojego zdania, ale odnośnie właśnie Piramidy i pustyni, no to właśnie taka miejscówka została odkryta przez Hypexa. Przy okazji na jednym z ekranów wczytywania mamy chociażby też pustynię, której nadzwyczajnie w świecie nie ma w Fortnite jeszcze. I również został odkryty przedmiot, którego będziemy mogli zjeść, czyli kaktus. Także no to jest taka teoria, którą w sumie mówiłem wam już w ostatnim filmie. A i przy okazji, no to start sezonu 8 jest przewidziany właśnie na jakoś chyba 13 września, ponieważ cały event ma się odbyć 12 września o godzinie 22. Wtedy ma się odbyć właśnie 8-godzinna przerwa i dopiero wtedy, że tak powiem, będzie cała aktualizacja, dzięki której będziemy mogli pobrać sezon 8. Także tutaj będzie troszeczkę oczekiwania i wątpię, że powróci czarna dziura, ze względu na to, że wtedy mieliśmy chyba 2 czy 3 dni przerwy od Fortnite'a, a Epic Games raczej nie wprowadzi czarnej dziury na 8 godzin, gdzie jeszcze większości graczy będzie spało. Ponieważ z tego co wiem, no to 12 września to jest chyba poniedziałek czy niedziela, także no myślę, że tutaj dość sporo osób będzie już w szkole i wydaje mi się, że no nadzwyczajnie w świecie nie ma sensu wprowadzać czarnej dziury w takim momencie. Ale no możliwe, że się mylę i rzeczywiście czarna dziura będzie, ze względu na to, że pliki gry na to wskazują, gdyż zostały zaktualizowane pliki gry czarnej dziury, ale no według mnie to by nie miało troszeczkę sensu. I co, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego na temat sezonu 8, to naprawdę fajnie i byłoby też miło, jakbyście zostawili tutaj łapeczkę do góry i no przypominam o challenge'u, czyli właśnie 400 łapek w górę w godzinę i powodzenia w szkółce, moi drodzy. Jeżeli właśnie chodzicie do szkółki, to życzę wam powodzenia, dobrych ocen i tak dalej. A, no i też miłego dnia lub i też wieczoru, tak jak mówię to co film. A, jeszcze przypominam o kodziku, a najdokładniej hexo32 i jeżeli też będziecie kupowali karnet bojowy w następnym sezonie, no to również możecie to zrobić z moim kodzikiem. No i co? Tutaj tak naprawdę wielki znak zapytania, co pojawi się w sezonie 8. Co przy okazji, moi drodzy, no to jeszcze pojawi się film, który podsumuje właśnie wszystkie te przecieki i będzie to film, który zapewne pojawi się w sobotę. Także myślę, że możecie wyczekiwać. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia.